Gdy po zrywie listopadowej nocy 1830 roku lud Warszawy, porwany hasłem garstki spiskowców, ruszył do walki, rozgorzało powstanie. Kiedy w grudniu polski Sejm zdetronizował cara, rozpoczęła się regularna wojna polsko-rosyjska. Wyrzuceni z Warszawy Rosjanie nie na długo opuścili granice królestwa. Już na początku lutego 1831 roku do Polski wkroczyła wysłana przez cara Mikołaja armia, która miała prędko, według słów imperatora, nauczyć polskich zdrajców rozumu.
115-tysięczny korpus dowodzony przez feldmarszałka Iwana Dybicza od 3 tygodni posuwał się w stronę stolicy królestwa. 25 lutego 1831 roku wroga należało powstrzymać u bram miasta, tu, pod Olszynką Grochowską.
Rosyjskiej armii interwencyjnej Polacy mogli przeciwstawić zaledwie 50 tysięcy żołnierza, nieostrzelanego i przywykłego do rewii i defilad bardziej niż do walki, ale dobrze wyszkolonego i o wysokim morale. Ten żołnierz miał teraz bronić stolicy.
14 lutego pobiliśmy Moskala pod Stoczkiem. 17 lutego pobiliśmy Moskala pod Dobrem. 19 lutego pobiliśmy Moskala pod Nową Wsią. 19 lutego pobiliśmy Moskala pod Wawrem. 25 lutego pobiliśmy Moskala pod Białołęką, a dzisiaj pobijemy go pod Grochowem. A wiecie, dlaczego to zrobimy? Dlatego, że jesteśmy wolni! Jesteśmy wolni! Jesteśmy wolni! Wiwat Wojsko Polskie! Za naszą ojczyznę, Rzeczpospolitą obojga narodów, za nasz honor pójdziemy do boju! Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy!
Zbliżający się do Warszawy feldmarszałek Dybicz planował pokonać Polaków w parę tygodni. Carski brat i były już namiestnik książę Konstanty, znający Polaków lepiej, powątpiewał w szybki sukces w tej wojnie. Wiedział, że wkrótce powstaną wszystkie polskie ziemie. Rosjanie nadeszli pod Warszawę już 19 lutego. Mieszkańcy stolicy rozpoczęli przygotowania do obrony. Lasek na przedpolach Pragi, niedaleko szosy brzeskiej, miał dla zdobycia Warszawy znaczenie kluczowe. Oddziały polskie zajmowały pozycje, oczekując w przejmującym zimnie na pojawienie się Rosjan. Szaraczkowe płaszcze nie chroniły przed mrozem ani wiatrem. Centrum obsadziła dywizja piechoty generała Żymirskiego. Za nią nieco z tyłu stanęła dywizja generała Skrzyneckiego. Na prawym skrzydle dywizja piechoty generała Szembeka. Na flankach między oddziałami piechoty rozmieszczono działa. Od strony Ząbek flankował Olszynkę korpus kawalerii generała Umińskiego wraz z dywizją generała Krukowieckiego, a korpus kawalerii generała Łubieńskiego osłaniał tyły od strony szosy brzeskiej i Targówka. W sumie nieco ponad 30 tysięcy żołnierza. Formalnym wodzem tej armii był książę Michał Radziwiłł. W polu jednak dowodził generał Józef Chłopicki. Naprzeciw stanęły liczące prawie 60 tysięcy dywizje generała Rosena i generała Palena. Pierwsze walki miały miejsce już 20 lutego, ale główna bitwa miała dopiero nastąpić.
Nie chcąc ryzykować utraty kontaktu z oddziałami księcia Szachowskiego, który wiązał poważne siły polskie pod Białołęką, Dybicz zdecydował się na frontalny atak Olszynki. Po trwającym przez 3 kwadranse przygotowaniu artyleryjskim do ataku ruszyło 5 batalionów jegrów.
Негры! Все в лес! Закрывайте лес!
Это униформа лекаря русской российской императорской армии образца 1806 года.
Mam na sobie mundur lekarza rosyjskiej imperatorskiej armii, wzór 1806, po modyfikacji z 1812 roku.
Вот, с модификацией уже к 1812 году. Это походная форма рабочая, то есть не парадная.
Jest to mundur w wersji polowej, nie wyjściowej.
Минский пехотный полк, Республика Беларусь, город Минск.
Miński Pułk Piechoty z Białorusi sformowany został w 1806 roku, nie był więc z tych najstarszych w carskiej armii, ale był wystarczająco dzielny.
Сформирован он был создан в 1806 году. Вот, то есть, в принципе, не один из самых старейших полков в российской императорской армии, но достаточно боевой.
Szlak bojowy zakończył w 1918 roku, kiedy to dowódca pułku, nie chcąc opowiadać się w czasie rewolucji po żadnej ze stron, zdecydował o jego rozwiązaniu.
Боевой путь его закончился в 1918 году, когда решением командира он был распущен, но и в ходе революции не захотели принимать ничью сторону.
Jak wygląda ta wojna z rosyjskiego punktu widzenia?
Наша точка и польская точка.
Nasz punkt